Siema widzowie, tutaj Patykowy. I mam nadzieję, że obejrzeliście już ostatni odcinek. Wiecie, co się na moim kanale pozmieniało i tak dalej. Yy, no i dzisiaj gramy w Robloxa i w grę Warsaw Railway. Yy, <clears throat> no i od razu, jeśli twórcy Warsaw Railway to oglądają, yy, to yy, oczywiście tak jak pod innymi filmami z Warsaw Railway, jak niektórzy nagrywają. Widziałem to, pisaliście komentarze pod filmami, także fajnie było, jakbyście pod, ty-, pod tym też napisali. Yy, dobra. Dzisiaj pokażę wam przejazd z Warszawy Powiśle do Warszawy Zachodniej i jeśli nie będzie tego buga, yy, że mnie despawnuje po Warszawie Zachodniej, yy, mam nadzieję, że już naprawili, to yy, pojedziemy też tutaj do Warszawy Powiśle. Chyba że będzie już długi odcinek, ale ja nie wiem, mnie to nie obchodzi. Może być najdłuższy na świecie, może, może być nawet z pół godziny odcinek. Będzie nudny, zgadując. Dobra, pojedziemy dzisiaj sobie Impulsem, bo to jest mój ulubiony pociąg. W sensie mój ulubiony pociąg to jest Impuls dwa, ale może być Impuls. O, Dart. Nice. Poczekamy, aż się załaduje. Szkoda, że pociągi nie mają dźwięków i nie mają <laughs> otwierania drzwi. Nie wiem, może Dart ma, nie wiem, nie sprawdzałem tego, bo ja Dartem nie jeżdżę za bardzo. Dobra, poczekamy. Ja wam cięcie zrobię w tym czasie, dobra? Dobra, coś ten przód nie chce się załadować, ale już reszta się załadowała, także pojedziemy już. Ja zawsze tak do pięćdziesięciu tutaj przyspieszam. W drodze pewnie to się załaduje. Aaaa. No w środku jest... Na zewnątrz jest taki średni wygląd, w środku jest dosyć ładny, powiem szczerze. Także... Dobra, tu jest Warszawa Powiśle, jakby ktoś nie wiedział. Pewnie i tak większość z was nie mieszka, nie mieszka w Warszawie. Ale okej. Dobra, ja gdzieś tutaj daję... Na, na tej stacji to gdzieś sześćdziesiąt daję, bo wolno jadę. Ale głównie to, to tak daję z siedemdziesiąt. Tak polecam też dawać. Dobra, czy... Dobra. Chwilę może poczekamy, aż wjedzie cały na tą stację.
Dobra, niech już sobie wjeżdża. Dobra. Lecimy. Następne odcinki będą tak. Pewnie następny... Yy, dałem wam ankietę na premierze z tamtego odcinka, że następny odcinek będzie z Robloxa. No to jest z Robloxa. Jutro będzie, jutro będą dwa odcinki prawdopodobnie, albo nawet trzy, jeśli mi się będzie chciało oczywiście. Hmm. Pierwszy odcinek zapewne, zapewne, zapewne będzie, yy, zapewne będzie z City Skylines. Nie wiem, ten przód mi się zawsze ładuje, a teraz mi się jakoś nie załadował. Dziwne. Nie wiem, mam dobry net dzisiaj. A i tak mi się nie chce ładować. Nie, dobra, dziwne. Kurde, już przekracza. A dobra, i tak tam jest zaraz do sześćdziesięciu, także spoko. Z gry tam dźwięków nie musi za bardzo mocno słychać, bo i tak tutaj nie ma za dużo dźwięków. Jedyne co słychać to impulsa, który... Nie wiem, jak, chyba odgłos silnika ma w środku. Ale tu jest silnik i nic nie słychać. A tutaj coś słychać. Jezus, jakie lagi! W sensie lagów to nie mam, nie, tylko ścinki są po prostu, bo coś... Muszę trochę bardziej zoptymalizować tą grę. Dobra, na Śródmieściu to tam hamuję dopiero jak wjeżdżam na peron. Bo Śródmieście jest trochę długie. Dobra, Warszawa Śródmieście. siedemdziesiąt pięć se dajmy teraz może. No, jest dobrze. Nice. Szkoda, że mało, tak mało ludzi gra w tą grę. Mogłoby trochę więcej. Jezu, już ten przód się kiedyś załaduje, no ja naprawdę nie wiem. Hmm. Jak coś tutaj na górę, jak teraz wyjdziemy, to też jest... To jest tam Pałac Kultury i takie inne rzeczy, tylko ten Pałac Kultury jest bardzo źle odwzorowany. Ale trochę nawet przypomina, nie? Wiadomo, też wszystkiego twórcy nie, nie mogą zrobić, tylko we trójkę pracują pra- y, podobno. Także też wszystkiego nie mogą zrobić. Tak o. Długo pracowali nad tą grą, jakieś chyba półtora roku. Tyle, kiedy nie nagrywałem filmów. O kurde, jak zasuwa, muszę trochę zwolnić.
Dobra, tu jest stacja W K D, ale jeszcze W K D w tej grze nie ma. Mam nadzieję, że zostanie dodany Impuls dwa w przyszłości. Bo ja bardzo lubię Impulsy dwa. Tyle mogę powiedzieć. Dobra, jest Warszawa Ochota. Dawno S K M-ką w sumie nie jechałem. To się załadowało, teraz okno się załadowały, a reszta nie chce się załadować. Kurde. Zlagowało mi grę i pewnie teraz nie wyhamuje. Dobra, wyhamuję. Dobra, jest, jest git. Nawet, nie no, w miarę dobrze wyhamowałem. Teoretycznie, podobnie jak normalne impulsy. Kurde, te nowe impulsy dwa mają mieć aż dziesięć członów. Czyli dziesięć tych, wiecie, ten, ten impuls ma sześć członów, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A te nowe ma-, mają mie-, mają być połączone i jeden ma mieć pięć członów, czyli mają być pię-, ma być konfiguracja pięć plus pięć, czyli ma być aż dziesięć członów. Hm. Dobra, lecimy. Dobra, no dobra, następna stacja to jest już Warszawa, to jest już Warszawa Zachodnia. O Jezu. Dobra, znowu... To nie są jak coś lagi, tylko są ścinki po prostu w tej grze straszne. I to nie są moje lagi komputera, tylko internetu. Jak będziemy grać w gry takie jak Cities Skylines albo, nie wiem, Transport Fever dwa albo Bus Simulator dwadzieścia jeden, to na pewno nie będzie takich ścinek. Tak samo jeszcze, jeszcze w maszynie lepiej będzie. O, Dart, kurde. Ej, jakim cudem Dart wyjechał na linię podmiejską, mam pytanie. Jakim cudem to się stało? A nie, dobra. Dart nie wyjechał na linię podmiejską, tylko tam jest po prostu chyba linia do Warszawy Głównej, a to jest linia Intercity, dobra. Już rozumiem wszystko. Tutaj też muszą, widzę, te tory poprowadzić tam na tą Warszawę Zachodnią, bo jeszcze nie zrobili. Ale to pewnie zrobią w przyszłości dopiero. Pewnie to zrobią, kiedy będą na Warszawę Główną prowadzić linię. Pewnie, pewnie raczej będzie to w następnym update'cie. Dobra, a my się póki co skupiamy, bo jest Warszawa Zachodnia. Śmieszą mnie komunikaty w S K M C w ogóle, jak ten stary dziadek gada. <clears throat> Next stop, Warszawa Zachodnia, Warsaw West Station. <laughs> Jezus Maria, to jest chore. To jest chore po prostu. No dobra, jesteśmy.
Ciekawe, kiedy tą zachodnią ukończą. Pewnie dopiero za dwa lata. Nie no, powinni za jakieś półtorej roku albo dwa lata nawet ukończyć. Dobra. No to teraz... Kurde, już mam osiemdziesiąt cztery punktów. No proszę, zbugo-, kolejny bug. Warsaw Railway, proszę naprawić ten bug. Bo do, teraz go zauważyłem. Muszę go zgłosić. Cześć, sobie od razu screena zrobię. Jeszcze nigdy bugów nie zgłaszałem na serwer Discord. Serwer Discord wkleję w opisie też. Chyba że o tym zapomnę. Ale zobaczymy. Pewnie zapomnę, jak zwykle. Dobra, naprawiło się. Nie, to nie jest taki bug. Już nie, nie będę tego reportował. Ale jak Warsaw Railway to oglądacie, to... Dobra, ma, ma, miejmy nadzieję, że nas nie z ten. Nie z... Nie z... co? Wcześniej mnie jakoś nie bugowało. Teraz mam nadzieję, że też nie. Przez ostatnie, nie wiem, kilka przejażdżek. Teraz mam nadzieję, że mnie też nie zbuguje. Na tym rozjeździe tutaj, o. Najczęściej mnie bugowało. Teraz pewnie będę tutaj skręcać w lewo? Chyba? Nie, prosto będę jechać. No, zobaczmy. Jeszcze jedno nam zostało. Zobaczymy. Okej, nie zbugowało nas, ale poczekamy jeszcze chwilę. No to jedziemy do Warszawy Powiśle w takim razie z powrotem. Na razie to jest jedyna linia. Jest oczywiście jeszcze piękny kibelek na tą samą trasę i jest Dart, tylko że Dart jedzie przez Warszawę Centralną. To jest inny ten... Dobra, już możemy do sześćdziesiątki przyspieszyć. Nice. Dobra, tu jest Warszawa Główna, jakby ktoś nie wiedział. Nowa stacja. W sumie nie, nie taka nowa, rok temu została otwarta. Dobra, mam nadzieję, że znowu na Warszawie Ochocie mi nie zlaguje.
Jej, zlagowało mi, no. Jak pięknie. Ktoś tam chodzi na Warszawie Głównej. Dobra, yy... Stop, stop, stop. Jak? Co? Bug! Bug alert. Kurde. Bug alert. Mamy bug alert. Pisało you missed a station, a nie misnąłem, a nie skipnąłem stacji. Halo. Bug alert. Dobra, muszę to zreportować po odcinku. Dobra, jest taki, jest ten sygnał. Mam nadzieję, że tam nie ma danger. Gdzieś przy tym. Nie, dobra. Aha. Pewnie dlatego, żebym zwolnił przed Warszawą Śródmieście. Dobra, mam nadzieję, że tutaj też nie będzie bug alert. Nie ma tu bug alert, to dobrze. Dobra. Jezus, sto sekund. Dobra, zrobię wam cięcie, bo na pewno będzie to nuda. No dobra, dwadzieścia sekund zostało. Także już odstopowałem. Co? Jak od... Dobra, nieważne. Głupi jestem. Yy, Okej, no to lecimy. I lecimy dalej. Dobra. Mam nadzieję, że żadnych bugów po drodze nie będzie. Ale przed dodawaniem nowym pociągom, pociągów Warsaw Railway naprawdę musicie zoptymalizować trochę tą grę. Nie wiem, jak wy to zrobicie, ale... Chyba że to wina mojego internetu. No to... Bo mój internet jest tragiczny. Wiem, wiem. O Jezus, co ja tak szybko zasuwam? Dobra, zwalnię, już na sto nawet zrobię. Coś tu chyba jedzie obok. Jakiś kibelek? Nie, nie ma niczego. Dobra.
Dobra, muszę troszkę zwolnić. No kibelek, no kurde! A no tak, miałem czerwone. Ej, ale powinno mnie zdespawnować. Nie widziałem tego. Dobra. Powinno mnie, kurde, zdespawnować. Dobra, będę wiedział, że jak mam tam czerwone, to kibelek jedzie jakiś. Dobra, specjalnie się ustawię tak na początku bardziej, żebym nie wchodził w kibelka, ale i tak pewnie będę wchodził. Dobra, stop, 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 stop. Dobra. Okej, no to... Yy, dużo bugów było niestety dzisiaj. To akurat nie był, nie był bug, to była moja wina, że wjechałem w kibelka. Yy, także cześć. Widzimy się w kolejnym filmie jutro.